Yo, siemanko, w dzisiejszym odcinku Fortnite. Ja jestem Zizo i muszę wam powiedzieć, że nie chciało mi się nagrywać i też montować i nie wiem, co to jest Son to Glory. Nie wiem, co to jest Son to Glory, nie będę ukrywał, że mam nagrane dużo tych odcinków, ale nie chcę mi się ich montować, bo w sumie to jest to samo, nie? Problem jest taki, że jak grasz te dwa mecze, cały czas jest to samo i to samo i to samo. Jak będzie kariera, albo będą jakieś inne serie, wtedy zawsze coś innego, nie? Bo się chociaż skład zmienia, nie? Więc tu mam taki temat. Dzisiaj powrócimy do Fortnite na ten odcinek, jeżeli się fajnie przyjmie, to coś jeszcze nagramy. Jest nowy sezon. Uuu. Jest nowy sezon, dlatego też chciałem nagrać odcinek, zobaczyć, ocenić, bo ja nie włączałem Fortnite'a w tym sezonie jakimś, nie wiem, jaki to jest sezon. Dostaliśmy jakiegoś sokoła. Jest Khaby Lame. Ładne to. Takie valorantowe trochę. Co to jest za broń? <laughs> Ciekawe. Jakiś chłop. No to jest super, fajny, fajny, ale nie wiem, co to jest. Ja na przykład nie lubię tych skinów, bo one są zwykłe strasznie. <laughs> Na 600 subskrypcji kupujemy tego karneta. <laughs> Super, super katana. Emotka Khaby'ego Lame'a. No ale on tak średnio podobny do niego, ale cicho. Super plecak. Mogą być. Spider-Man jakiś. Jak on się nazywał? Ten Siren Head? Ahsoka. W sklepie. John Cena. Fajny skin. Becky Lynch i Blanka Mile. Blanka Belair. Kurczę, ty. No mógłbym sobie kupić to. Ten pas WWE. Exp.
Co ty gadasz? Okej, mam za mało miejsca na dysku. Zagrajmy jakimś fajnym skinkiem. Ale ja chciałbym bardziej tak... Najpierw zagramy, widzę, rozgrzewkę na Unrankedzie. Zobaczymy, jak to wygląda. No. Trzeba to najpierw sprawdzić, a później zagramy na Rankeda, bo możliwe. Ale... No suka jest fajny. Zobaczymy, może są jakieś ciekawe przedmioty. Nowe. Nie sprawdzałem nic z Fortnite'a tego nowego. Nic nie sprawdziłem. Serio. Jeżeli wywali teraz zacina. Jeżeli teraz wam zacina, to wywali kompa. A co to? Tam coś jest, ty! Zobaczymy. Tu się chyba nic nie zmieniło. Nie no, Tiltedy to nic nie zmienione są. Jakiś potion. Tu jest coś? Nie. Bardzo fajnie by było, jakbyśmy mieli jakąś brońkę. Nic nie ma na razie. Zostawcie lajka. To się shadery przydają. No. Pompa, ona... Nie było tej pompy. Znaczy była, ale ona powróciła chyba. Co to jest? Nie wiem. No i jest ta broń nowa jakaś. Okej.
Okej. Weźmy tą lepszą. Zdalnie sterowane miny. No, ta broń już była, ale chyba też powróciła. No, co prawda. Jest dużo skrzynek, więc może coś się znajdzie. Dobra, no zagrajmy tym nowym, no trzeba sprawdzać te nowe brońki. Kurczę, blacha. O, jest coś. Uuu, to jest fajne. Nie jaram się, ponieważ mogę grać na boty! Pistolet z tłumikiem. Czyżby... Powrót pistola z tłumikiem. Ale jeżeli... Oj, to streamy będą robione, bo ja bardzo lubiłem pistolet z tłumikiem. Bardzo. Można zrobić challenge tylko z tłumika, ale zobaczymy, jak się ten film przyjmie. Tam coś... Tam był gość. Nie no, ale to jest ten stary tłumik. Odbija się. No, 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 ja powiem. Zaszalał Fortnite. 6 można aż tych. Okej, to super, super. Ktoś strzela. Może się da wziąć jeszcze? Nie. O kurczę. Skąd strzelał? I co, no i strzelał i przestał? Ja widzę, widzę. Gościu, gdzie ty jesteś, no? Dobra. No czemu on do mnie strzela, ty? Dobra. Dobra, nic nie mówiłem. Może po prostu pił wodę.
13 HP. O, jest coś. DMR. No dobra. Nowa miejscówka. To jest sezon czwarty? Nie wiem. Ale to wygląda, ty. Budynek i co to jest? To jest księżycowa noc? Nie, zwariowana noc. No. Tu jest broń. I są skrzynki. I zobaczymy, kto będzie pierwszy. Ja. I dobra, szybki, szybki poszedł. Szybka akcja i gościa nie ma jednego. Trzeba było się tutaj popisać swoimi. No musi mi pies czekać. Kurde. Przeszliśmy na trzeciego. Co on robi? Ty on lutuje czy strzela? Co to jest ty w ogóle? Nie mam ammo, no. Musimy podnieść amunicję. Sorry, że pieszczek. Co to jest? OG Sniper. Co to jest? Biorę OG Sniper. Nie, nie potrzebuję tego. OG Sniper. Mamy już 3 kile. No ładnie się popisałem. Co to jest bot? Ty co ty? Dobra, weź wypierda. Tam się biją u góry. Dostał. Damage. Co tu kurde się dzieje, ty? Tamten się pewnie leczy. Co się dzieje? Co jest? O kur... To jest Call of Duty dupy! Oj, oj, oj! Ucieczka! Co tu się dzieje? Nie wiem, muszę troszkę przeładować sobie tych broni, bo... To jakiś gościu stał w miejscu w ogóle. Tamten mnie widzi. Ale co to jest to?
O, ja ci widzę, ty. A co ty strzelasz? Weź tu postawię cię. Co robiła? Pod nami jest gość. Nie, dobra, nie gram jednak na botach. Okej, tam jest lód. A tam jest typ. Eśkery. No nie, Jawor! To jest Jawor, Jawor Fortnite. Jawor Fortnite. Kurcze, blasz! Jest! Robimy rekord killi! Ale żeby zrobić rekord killi, musimy mieć broń. Nie ma chłopa tu. No i może iść tam, tylko tam są te boty. Okej. Dobra. Przeładujmy sobie. Przeładujmy. Tam jest. Co ty tu? Trzymaj. Jaką kurde blokadę obiektu? Trzymaj tam, kurde! Okej, fajnie. Ej, fajnie się w to gra. No pierwsza gra była do zapomnienia. Pierwsza gra była do zapomnienia, ale myślę, że teraz mamy szansę się z jak najlepszej strony pokazać i może zrobić pierwszego wina. Oczywiście też fajnie byłoby zrobić pierwszego wina. Cieniciu, chodź tu. Prawdziwy gość. Ostatnia gra. Tak nam dobrze szło i zacząłem gadać o wygranej i się... Co to jest?
Tak. No a teraz dodali jakieś boty, które cię strzelają no i przez te boty tak naprawdę żebym się wyłożył, nie? Ale są jakieś specjalne skrzynki, w których, jak sami widzieliście, znalazłem snajperkę. I tu leci jedna osoba. Dwie? Nie, tam leci jakiś gość, ale... Kurde. On poleciał tam. Gnomowo bym zagrał teraz. Weź wypierdzielaj z tą pompą. Nie chcę w to grać. Co te boty uciekają? Chodź tu. Coś boli? Pierdzielaj z tą bronią. Totalne gówno, nie? Na dole. Boli cię coś? I cały czas słyszę go, no. Jesteś. Oszukałem mnie granie. Co to tak? Gdzie? Gdzie mi ty? To jakiś bot był. Co tak czerwono, ty? Alarm się odpalił. Jedziemy na kurczak. Te kurczaki były teraz? I też je usunęli.
No to dzięki, kurczak, że mi pomogłeś. Dobra, tam jest jakaś strefa, tam coś się dzieje, ty. Jest podejrzane. Ktoś będzie na tych plecach. <gasps> Co ty robisz? Bum! 8 strzałów mam. Ze snajperki tej. Już zacząłem śpiewać z tej nudów. Tam, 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 tam. Ucieka, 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 ucieka. Jest. Jest, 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 jest. W końcu jakaś żywa dusza. Nie, nie. Co? Co? Ty raptor go goni. Nie no, ja raptora trafiłem, no. Taka szansa. Jest, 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 chodź. Chodź. Yes! Mamy to. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu. Bum! Pierdol się. Nie, no cię pierniczy, nie? Dobra, nie widzi mnie. Nie, nie. Obity jesteś. Myślisz, że ci nie widzę? Pa, pa. Jest. Ale ta broń jest OP, ona będzie nerfiona w pierwszym... Ona będzie tak nerfiona, ta broń. Kurwa ty. No ty, gdzie ty jedziesz, chłopie? A ty masz raptora. Nie widzi mnie? Esa. Chyba że ten ktoś już od 17 lat jest w strefie. Okej, dobra, to jest fajna opcja, żeby zrobić coś takiego. Dobra, nie ma tu nikogo. Ale się nie czuję tu bezpiecznie w ciul.
Okej, tu mnie zasłania drzewo. Super! Mogę zrobić coś jeszcze jednego. Coś w ten deseń. Że sobie wyjdziemy tu. Jak mnie ktoś skolapsuje, to i tak nic się nie stanie. Jeżeli ktoś jest na dole, a jest na to duża szansa, to jest mój. Mój. Jest mój. A kurde, ja mam problem, że tam trzeba iść, a tu zobaczcie, najlepiej by pójść tam do tego krzaczka. Więc my zróbmy coś takiego. Taki mały skybase. Ale mały to jest słowo klucz. Tu będziesz. No ci boli coś? No i znik. Pod drzewem jest. Dobra, mamy super. Jest super, patrzcie. On jest tu. Okej, czyli musiał zejść. Więc mamy strefę. Ale ktoś jest w ciul na dole, nie? Jest! O kurde. Ten to jakiś agresywny. Pierdziele. Jest! Nie! Nienawidzę 1 na 1, nienawidzę 1 na 1. Chodź tu. Nie mam budulca, nie mam budulca! Jestem w dupie. Co mam zrobić? Co zrobić? GG. GG. Nie GG, nie GG.
No nie miałem budulca i przez to przegrałem. Tak czy siak, oceniając ten sezon, naprawdę podobały mi się bronie, podobały mi się fajnie. Musi mi się niedługo udać wygrać też. 10 gwiazdek karnetu. I możemy sobie zobaczyć to. Więc no cóż, no było bardzo blisko. Wiem. Było bardzo blisko, ale się nie udało. Trzymać się, no i na razie siema.